Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj wam trochę opowiem o tym, czego możemy spodziewać się w trzecim sezonie Niebezpiecznego Oddziału, ponieważ jak wiecie, trzeci sezon nadchodzi do nas już wielkimi krokami, a wraz z tym właśnie różne plotki, informacje, jak i oczywiście zdjęcia z planu. Dlatego oczywiście w tym odcinku postaram się wam przedstawić, czego możemy spodziewać się właśnie w trzecim sezonie tego serialu. Jednak oczywiście zanim zacznę, to pamiętajcie, żeby oczywiście zostawić kciuka w górę oraz subika na kanale, aby nie ominąć kolejnych odcinków na kanale. Możecie też oczywiście zostawić jakiś miły komentarz pod tym odcinkiem i napiszcie oczywiście, jak będziecie spędzać święta. Może ktoś z was spędzi oglądając Henryka, może oddział, ale też być może ktoś z was spędzi te święta, na przykład oglądając moje odcinki. Oczywiście napiszcie w komentarzach. A już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. A więc rzeczą, której możemy się spodziewać i która na pewno już będzie, to oczywiście powrót Frankiniego, który w Niebezpiecznym Oddziale powracał już właśnie trzykrotnie i jak się okazuje, powróci on też w trzecim sezonie tego serialu. Jak wiemy, Frankini myślę, że jest jednym właśnie z tych większych złoczyńców w Dangerverse i myślę, że jest naprawdę bardzo ciekawym złoczyńcą z bardzo dużym potencjałem. Oczywiście, jeżeli chodzi o jego powroty w Niebezpiecznym Oddziale, to moim zdaniem niestety były one dość słabe i nie wykorzystywano zbyt dobrze jego potencjału. Jednak jak się okazuje, w trzecim sezonie może to się wszystko zmienić, a to wszystko oczywiście ze względu na możliwy powrót Henryka. I tak, ponieważ tak naprawdę o powrocie Frankiniego dowiedzieliśmy się między innymi od Jace'a Normana, który wrzucił post właśnie wraz z Frankiem Grande na planie serialu. Jak wiemy, Henryk powraca w Niebezpiecznym Oddziale już wielokrotnie i to tylko na przestrzeni właśnie dwóch sezonów, co myślę, że jest naprawdę czymś bardzo fajnym i to właśnie tylko pokazuje, jak właśnie fani chcą właśnie Henryka. Nie wiem jak wy, ale myślę, że powrót Henryka byłby czymś, co naprawdę może bardzo podbić oglądalność tego serialu, szczególnie właśnie po, na początek, gdyż Frankini ma powrócić właśnie w tych pierwszych odcinkach trzeciego sezonu tego serialu, co myślę, że naprawdę będzie bardzo dobre i wielu z nas oczywiście właśnie tego oczekuje. Jednak propos oczekiwań, to wielu z nas pewnie oczekuje także odcinków specjalnych, a do tego jest dość szerokie pole do manewrów. I to nawet nie tylko ze względu na to, że właśnie mamy dostać jakieś wielkie powroty, ale też właśnie same daty w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mogą być dość przychylne dla samego serialu. Bo okazji, jak wiemy, naprawdę jest bardzo dużo, na przykład walentynki. I oczywiście, o ile walentynki myślę, że są dość bardzo mało prawdopodobnym scenariuszem, jeżeli chodzi o odcinek specjalny oddziału. Tak też już na przykład odcinek halloweenowy bądź świąteczny może się pojawić, jeżeli sezon będzie mieć premierę gdzieś w lipcu bądź sierpniu, ale też właśnie premiera sezonu w wrześniu lub listopadzie wcale by nie wykluczała tego, że moglibyśmy te odcinki dostać. Nie wiem jak wy, ale ja naprawdę na, bardzo na to czekam i oczywiście mam nadzieję, że wszyscy dostanie właśnie to, czego chcemy, gdyż odcinki specjalne zawsze mają bardzo fajny klimat i zawsze te odcinki z wielką przyjemnością się ogląda. Jednak rzeczą, której z wielu z nas nie chce, to oczywiście koniec Reja w niebezpiecznym oddziale. Oczywiście, o ile z, wielu z nas lubi Reja, tak też niestety w drugim sezonie jego rola była dość mocno spychana na drugi plan. Jeżeli chodzi oczywiście o Reja, to siedzi on w Dangerverse już od prawie dziewięciu lat i tak naprawdę pojawił się już on w pierwszym odcinku Niebezpiecznego Henryka i wciąż mam bardzo duży sentyment co do Reja, bo jest tak naprawdę on jedyną z tych postaci, która wciąż dość aktywnie jest w tym serialu, bo jak wiemy, Henryk yy, niestety pojawia się tylko właśnie w już jakichś losowych odcinkach. Tak też niestety, ale zawsze przychodzi tak zwany moment na zmianę właśnie pokolenia i prawdopodobnie prędzej czy później właśnie ten moment nastąpi i Ray będzie musiał odejść właśnie z niebezpiecznego oddziału. Oczywiście o ile sam serial się przedtem nie skończy. Ale po zakończeniu oczywiście niebezpiecznego oddziału, to tak, nie można wykluczać także i tego scenariusza. Ale dlaczego? Zacznijmy oczywiście od samego serialu. Jak wiemy, każdy serial ma swego rodzaju plan, jaką ma iść ścieżką i prawdopodobnie sam oddział też ma, powiedzmy, jako taki plan i być może właśnie trzeci sezon będzie właśnie tym finiszem, gdyż nie wiem jak wy, ale ja już podczas oglądania drugiego sezonu widziałem, że twórcy nie mają zbytnio pomysłu na sam serial i już, że jest to po prostu ciągnięte na siłę. Jednak jeżeli chodzi o to wszystko, to też musimy oczywiście spojrzeć przede wszystkim na oglądalność. Gdyż jak wiemy, niebezpieczny oddział naprawdę jest w dość słabej sytuacji, jeżeli chodzi o oglądalność, gdyż niestety na przestrzeni ostatnich miesięcy ona bardzo drastycznie spadła, a jak wiemy, póki serial sam się spłaca, będzie produkowany i przede wszystkim właśnie tak naprawdę to jest głównym motorem napędowym do właśnie tworzenia kolejnych sezonów. Jednak jeżeli trzeci sezon niestety nas zawiedzie, to prawdopodobnie może to być już niestety ostatni sezon. Dlatego też właśnie wielu z nas myślę, że przede wszystkim liczy na to, że trzeci sezon będzie czymś niezwykłym, czymś, co po prostu jakby tak jakby trochę rozwali system, gdyż tak naprawdę myślę, że jeżeli trzeci sezon nie, nie podbije tej oglądalności tego serialu, to już w takim przypadku twórcy mogliby po prostu pokusić się o właśnie zakończenie serialu. Dlatego o ile trzeci sezon może wydawać się czymś, co jest dość normalne, tak też tak naprawdę trzeci sezon będzie decydujący. Tak naprawdę to trzeci sezon pokaże, czy mamy już tak zwany trend spadkowy, jeżeli chodzi o oddział, i trzeci sezon pokaże, czy warto właśnie będzie to wszystko kontynuować.
Oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę oraz subika na kanale, aby śledzić wszystkie nowe informacje, teorie, jak i oczywiście analizy z najnowszych wydarzeń ze świata Dangerverse. I oczywiście napiszcie w komentarzach, jak wy będziecie spędzać święta. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!